Jestem Marix, witam, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale i słuchajcie, dzi dzisiaj jestem bez nikogo, bez pana Maczety i bez Sprouta, <clears throat> bo dzisiaj to będzie kolejny odcinek, jak ja sam wbijam trzynaście tysięcy pucharków. Ja teraz sobie otworzę trzy skrzynki na dzień dobry. Dobra, pierwsza skrzynka, coś tam, coś tam. Druga skrzynka, nic. Trzecia skrzynka, też nic. No ale dwieście token doublerów. Dobra, może być, a my teraz będziemy grali solo. <clears throat> Jest wyzwanie, nie wyzwanie mistrzowskie. Teraz będziemy grali solo. <clears throat> Pamiętajcie o zostawieniu łapce w górze, no bo dzisiaj jak dobijacie pięć łapek w górę, to nagrywam epicki kolejny taki odcinek. Na przykład jak wbiłem te trzynaście tysięcy pucharków. To się tu kręci ze mną. Dawaj, kręć się. No jakoś ci nie wyszło. Dobra. <clears throat> Jeśli dobijajcie subskrypcji, bo sto subskrypcji do końca wakacji próbujemy dobić. Tak ja go teraz zajadę tak ze skrzynki. Już odejdzie. <clears throat> Mówiłem, że tak się da. <clears throat> Więc pamiętajcie, łapka w górę. No. <clears throat> A ja teraz biorę się za rundę solo. Ostatnio, o nie, ta Bea jest, Bea na soczku jest denerwująca, tak samo jak Szelka na soczku i na ulcie na dodatek. A i Bea mnie załatwiła. Kurde. <clears throat> Dobra. Dostaliśmy minus jeden. Słuchajcie, jeszcze przed odcinkiem wbiłem właśnie Daryla, Daryla na dwudziestą. A my teraz sobie zagramy kim tu Dynamike'iem, powiedzmy. Jestem dobry Dynamike'iem aż na solo, ale myślę, że teraz mogę sobie poradzić jakoś. Dobra, mamy skrzynkę na trzy hity. Dobra, nie. Słuchajcie, ja jej nie dojadę teraz, ale może ultem ją kapsnę. O, jest, dostała raz. No ona się oddala ode mnie, chociaż skoro wie, że jestem słabszy od niej. Nie wiem, napiszcie komentarz dlaczego. Jeśli... Uff, słuchajcie, jeszcze dołączajcie do takiego klubu Team Marix. Taki klub. Jeszcze już, słuchajcie, założyłem opis, jest sześć członków klubu. Ta Jackie cały czas mnie wnerwia. Kurczę.
Dobra, halo. Kiedy ją pokonam, nie mogę się doczekać. Jest, dobra, pokonałem. Wreszcie się tego doczeka- doczekałem. Dobra. Słuchajcie, błagam, dobijcie to pięć łapek w górę. Pod ostatnich kilku, pod dwóch filmami powiedziałem, żebyście dobili siedem łapek w górę, bo to akurat były kozackie odcinki. O, ale zajechałem! O kurde, nawet nie wiedziałem, że ja tak jadę. O Jezus. O kurczę. Ej, w ogóle słuchajcie, nie wiedziałem, że ja taki dobry dynamajkiem jestem. Wygrałem. Mogę sobie teraz gadżety sobie użyć. Jej, wygrałem. Pierwszy raz na solo Dynamike'iem w ogóle wygrałem. Możecie teraz właśnie zobaczyć moje statystyki. To są moje wszystkie statystyki. Zwycięstwa trzy na trzy, osiem, osiemset dziesięć. Zwycięstwa jednoosobowe na solo sześćdziesiąt jeden. Zwycięstwa duo siedemset. Akurat na duo nagle zajarzyłem, że mi się tak kozacko gra. Dobra, jeśli biorę sobie teraz inną postać, na przykład powiedzmy Mortisa. Też nie jestem Mortisem dobry na solo. Nigdy nie grałem w ogóle Mortisem na solo. Ale pamiętam, jak go dopiero co trafiłem. To było jakieś lato czy coś. Nie, w lato to ja y, trafiłem tego, kruka. No, mówiłem, że nie jestem dobry Mortisem. No, Colt na Star Powerze jeszcze. Dobra, minus sześć dostałem. Dostałem. I tak źle nie jest. Dołączajcie do klubu. Właśnie yy, yy, tutaj założyłem opis. Zapraszamy do klanu Team Marix. Wbijajcie na kanał Marix Sproud. Tak, wbijajcie na kanał Marix Sproud. Też wbijajcie na kanał Pana Maczety. Nie, mamy akurat pięciu. Wbijajcie jeszcze na kanał Pana Maczety. Sobie zagramy duo. Bo on też y, ma... Y, dobijajcie te u jego ileś łapek w górę, ile on mówi. Bo u nas pod jednym odcinkiem aż wbiliście sześć łapek w górę. W górę choćby, że dobiliście, choćby, że dobiliśmy to w trzy tygodnie, dobiliście sześć łapek w górę i pięćdziesiąt prawie wyświetleń. To mnie strasznie zdziwiło. No, a my się tu bierzemy za walkę. No, musimy to wygrać. Teraz słuchajcie, jeszcze ze dwie, trzy rundy. Aj, kurde, nie pokonali. Pokonali mnie.
Dawaj, kiełek. No i idź już po to, nie jestem nade mną, żeby wziąć to. Słuchajcie, nie radzę się teamować na solo. Ja też raz się teamowałem niedawno i właśnie pokonywałem typa. Teamowaliśmy się, jak byłem Bullem, a on Barleyem, wtedy się jego pokonałem. To była taka zabawa. Bawiliśmy się cały czas, chodziliśmy wokół jednego krążka. O Boże. Kurde. Jezus. No nie, i teraz głowę się rzuci sobie. Ja cię kręcę. Nie, błagam, nie. Nie idź do niego. On ci i tak porobi. No. Dobrze, że nie idziesz do niego. <clears throat> Mam nadzieję, że to będzie jakieś drugie miejsce. No czemu mnie na zewnątrz wysadziłeś? Ty poważny kiełek jesteś. Nie znam twojego i tak języka. Nie, nie. Czemu tych parkietów nie wziąłeś? Dobrze, że widziałeś, że no w sumie, bo był daleko. Ale i tak byśmy to przegrali. Dobra. Dali, mamy plus siedem. A, tak. Tutaj. Słuchajcie, ja na chwilę zrobię przerwę, yy, bo muszę coś tam zrobić, dobra? Yy, to że, yy, będziemy się witali po przerwie. Dobra, słuchajcie, ja jestem po przerwie i będziemy teraz grali kolejne rundy, tylko że nie wiem, jaką postacią zagrać. Słuchajcie, ja nie gram tak ogólnie postaciami na dwudziestej. W ogóle ja nie wiem, jakim cudem Dynamike'em. Dobra, nie wiem, ten zabieg bitowcem. To akurat ośmiobitowcem to sobie na zadymę zagramy. Sobie zagramy na zadymę. <clears throat> A więc tak. Tutaj będziemy robić. Słuchajcie, jak pod tym filmem naprawdę będzie pięć łapek w górę, to ja nagrywam opening. Taki mega opening z skrzynek. Aj, ta Jess, Jack jest taka strasznie szybka. Nie no, na ośmiobita wolnego to ona, od, ona by od razu go pokonała. Dobra, Karol tak na mnie strzeli. No, Max! No to dobrze. Dobra, jest, pokonaliśmy ich. O kurde, no nie Max, błagam cię, nie. Jest, dobra. Okej. Jest ideolo. Słuchajcie, ja w ogóle poszukuję tego do ośmiobitowca. Yy, no ogólnie do ośmiobita gadżeta. O, to tak kocham, to tak przyjemnie.
Dobra, słuchajcie. Strzeliłem jeszcze, nie mam wystarczająco dużo gemów na kupienie mojej nazwy Marix YouTube. Na odcinku na wakacje, jak będą wakacje, to wtedy może... Się przestawię to sobie tutaj. Może jak będą wakacje, to jak uzbieramy trochę gemów, to może po, porobimy tam różne rzeczy. Co? dwanaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć? Nie, to tak nie może być. Ja cię... Dobra, jeszcze raz sobie pogram na zadymce. Dobra, to wygramy. Może. Może oni będą dobrzy, może nie. Mam ulta w ogóle, to jestem już ucieszony, jak go stawiam tam na środek. Dokładam do ciebie. Dobra, nie. Daj. Jest, dobra. Strzeliłem, Je- Jessie samobuja w ogóle strzeliła. Jezu, jak ja to lubię, jak inni sobie samobuje strzelają. To jest normalnie szok. Do... <laughs> Jezus Maria. Nie, ten zmarnował ulta, ja cię. Co oni mają? Z tym ucieszeniem, że przegrają to. Aj, pokonali mnie, ale i tak to wygramy, mam taką nadzieję. Ja cię. Frank go nie dorobił. Nie dorobił go Frank. Ja cię. O nie, jakie zło. Tam też był Frank taki cwany. Hm. Ojejku. Ja cię. Słuchajcie, po tej rundzie będziemy kończyli odcinek. Mhm, będziemy kończyć. O, jest, dobra. Wygraliśmy. Ten odcinek ogólnie zakończyliśmy na osiemset dziewięć, osiemset siedem pucharkach. A więc tak, pamiętajcie <clears throat> o zostawieniu łapce w górze. Pamiętajcie o subskrypcji i komentarzu jakieś. Dobijmy pięćset wyświetleń pod naszym pierwszym odcinkiem, tak, do wakacji powiedzmy też. E, a ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o łapce, a ja was żegnam. Pa, pa.